Nieznane życie Jezusa według wizji Alana Amesa. Opuszczając wieś, minęliśmy tamtejszą synagogę, na zewnątrz której stał tłum ludzi. Podeszło do nas kilku faryzeuszy. Jedną chwilę. Ty tam, kim jesteś? Rzekł jeden z nich. Ja jestem Jezus z Nazaretu, odparłem. Na chwilę zapanowała cisza, a oni wpatrywali się we mnie. Jeden z nich zakpił. A więc to jest ten wielki prorok. Masz dla nas jakąś naukę? Są tacy, którzy nigdy nie pojmą nauki, bo zamykają swe serca na wolę Boga. Prorocy uczyli, by każdego traktować łaskawie i z szacunkiem. A ilu z was posłuchało? Ojciec z nieba dał wam przykazania miłości, a ilu je zachowuje? Spoglądam w wasze serca i widzę, że liczycie wasze pieniądze, gromadzicie majętności, nie bacząc na innych. Czy naprawdę sądzicie, że tego oczekuje od was Bóg? Widzę, że pełno w was chciwości i zazdrości. Czy Bóg chciał, byście tacy właśnie byli? Zbadajcie wasze sumienia i dostrzeżcie grzechy, które popełniacie. Szczerze je uznajcie. Niech was nie zwiedzie własna pycha. Oniemiały z wrażenia mężczyzna wymamrotał. Skąd ty wiesz, co jest w moim sercu? Skąd ty mnie znasz? Odparłem. Znam ciebie od dnia, w którym się narodziłeś. Widziałem cię, gdy kradłeś płaszcz twego brata, by go potem sprzedać, a zarobione pieniądze wydać na przyjemności. Mężczyzna upadł na kolana, cały drżał. Mistrzu, przebacz mi. Nikt o tym nie wiedział, ale ty wiesz. Przebacz mi, a odmienię swoje życie. Nie spuszczając z niego oczu, schyliłem się i trzymając go za ramię, podniosłem z ziemi.
Nie był on jedynym, który się zagubił. Zmień swoje życie. Odtąd chwal Boga i pomagaj innym. W ten sposób znajdziesz przebaczenie dla siebie. Przyjmij je i czyń dobro, a nie bądź chciwcem. Wszyscy zebrani odwracali głowy, gdyż bali się, że zaglądając do ich sumień mogę poznać, jakimi są w głębi serc. Powróciliśmy nad jezioro. Tam modliliśmy się do Ojca, prosząc, by uleczył serca ludzi i przebaczył im ich grzechy. Nadszedł wieczór. Jedynie płomień ogniska rozświetlał miejsce odpoczynku. Przyjrzałem się iskrom unoszącym się z ogniska. Bardzo jasnym z początku, lecz wkrótce gasnącym. Byli jak ludzie. Tak wielu deklaruje miłość Boga, ale z upływem czasu ta miłość wydaje się gasnąć, a jej miejsce zajmuje miłość własna. Potem ginął w ciemnościach. Andrzej śpiewał wolno żałobną pieśń, która płynęła wprost z jego serca. Pozostali zaczęli klaskać w rytm melodii i sami dołączyli do śpiewu. Andrzej śpiewał o miłości zdradzonej dla pieniędzy. O tym, jak bogaty człowiek zapłacił pewnemu młodzieńcowi, by ten opuścił jego córkę. Młodzieniec spotykał się z nią i pragnął się z nią ożenić. Gdy córka bogacza dowiedziała się, że jej ukochany wybrał pieniądze zamiast niej, załamała się. Przestała jeść i umarła. Wtedy pomyślałem, jak wielu odrzuca miłość Boga ze względu na bogactwo i sławę światową. Smutna to była pieśń, tak jak smutny jest ten świat. Zbudziłem się, słysząc w sercu głos mego ojca. Wstałem i udałem się w miejsce samotne, by być z nim sam na sam. Na rozmowie z ojcem spędziłem kilka godzin. Rozmawiałem o tym, o co mnie prosił i o tym, jak mam tego dokonać. Za każdym razem, gdy myślałem o tym, co miało nadejść, zastanawiałem się nad tym, jak łatwo ludzkość dała się zwieść i o zadośćuczynieniu, którego miałem dokonać dla ich zbawienia.
Wewnątrz mnie toczyła się walka. Moja ludzka natura lękała się tego, co miało się stać, a moja boska natura pragnęła przebaczyć ludzkości. Zły czaił się wciąż, by wsączyć lęk i niepokój do mojego serca. Lecz ja nie dawałem posłuchu jego daremnym wysiłkom. Ojciec umacniał mnie swoją miłością, słowem swoim dodawał mi otuchy, przyciągając mnie do swego serca. Gdy tak trwałem, cały w Ojcu, wszystko mogłem uczynić. Nic nie mogło mi przeszkodzić, ani mnie powstrzymać. Miłość mego Ojca, tak potężna, tak delikatna, zawsze dodająca sił i tak serdeczna. Wiedziałem, że trzeba, bym oddał moje życie po to, aby moje dzieci, moja ziemska rodzina mogli mieć udział w wiecznym szczęściu. Ja, jedno z Ojcem, Duch Święty, jedno ze mną. Tak trwaliśmy złączeni w miłosnej unii. dwunastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku.